Ostateczna klęska wroga jest blisko. Książę zmienił taktykę i zajął ważne strategicznie złoża surowców, aby w ten sposób utrudnić nam działania. Twoim zadaniem jest przejęcie pobliskich kopalń żelaza i przepędzenie wroga. Rozległe tereny bagienne stanowią dodatkową przeszkodę, więc przygotuj siebie i swoich ludzi na najgorsze.
Tak, mam przygotować siebie i swoich ludzi na najgorsze, ale tak naprawdę ta misja jest bardzo prosta. Z tej strony Wotan. I witam was w piętnastej misji z Knights and Merchants kampanii pierwszej. Dobra, zacznijmy ją, ja wam może powiem, dlaczego ona jest tak prosta. Ponieważ jeśli oglądaliście kilka moich wcześniejszych misji, wiecie, że niektóre misje robię w taki sposób, że po prostu mm, zamiast walczyć z wojskiem wroga, po prostu je głodzę, rozwalając wszystkich, e, czy to parobków, czy po prostu niszczę, e, czy po prostu niszczę skarbiec. I tak też będzie w tej misji, tyle że nie rozwalimy tu tylko jednej wioski w taki sposób, a praktycznie wszystkie, a jest ich tutaj chyba cztery lub pięć. Dobra, tutaj podchodzimy do pierwszej wioski, w której po prostu mm, zostawili nam przejście. Jak widzicie, jest tutaj niby wieżyczka w tym miejscu, ale wojsko tutaj e, daje nam dużo przejścia i możemy po prostu przejść sobie tutaj w głąb, e, w głąb te, tej wioski całymi dwoma mm, składami naszej konnicy, którą dostajemy na początku, tak żebyśmy mogli sobie tutaj spokojnie niszczyć. Rozwalamy oczywiście skarbiec, e, rozwalamy tutaj mm, gospodę oraz lecimy potem w tą stronę. I tutaj zaczynamy rozwalać ludzi. Dlaczego to zaraz zobaczycie, ale ważne, żeby też, żeby nie zejść za bardzo w dół, ponieważ wtedy może być tak, że przyjdą do nas jacyś kusznicy czy cokolwiek. E, zaraz zobaczycie, dlaczego rozwalam to wszystko. Rozwalam tutaj ludzi, nie tylko parobków, ale wszystkich, jakich się da. E, to może wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że teraz w szkole będą po prostu próbowali e, dobudować do tych budynków ludzi. Jak widzicie, tutaj idzie kolejny drwal, przed chwilą kolejny chłop, a po prostu parobków nie robią. I w pewnym momencie w szkole po prostu zabraknie e, złota na parobków, a ja będę mógł sobie po prostu dokończyć tych, którzy zostali e, kupieni. Jak widzicie, tu jeszcze parobek jakiś idzie ze złotem, ale on w pewnym momencie pójdzie w górę. Tu jeszcze kilku jest. E, jak widzicie, wychodzą nie parobkowie, tylko wychodzą mm, drwale, czyli jednym słowem, to co wszystko, co muszę zrobić, to teraz zabić tego jednego parobka, który donosi złoto. Jeszcze tylko tutaj jakiś gościu chodzi, no ale nic, jeszcze, jeszcze kilku jest, ale jak widzicie, praktycznie cały czas wychodzi ten chłop jeden stąd. O, jedzie, idzie jakiś w górę, więc teraz musimy po prostu go złapać. Czy on pójdzie w górę teraz? Nie, idzie dół znowu. Zaraz ktoś może pójdzie w górę. Dobra, leci deska tutaj. Ten idzie tu. Za chwilę powinniśmy dać radę złapać chociaż jednego. A jest ich kilku. Dobra, widzę, że ciągle ten jeden chodzi. W ogóle zróbmy może misję kamikadze jednym gościem. I spróbujmy załatwić tutaj Tego. I tego. Dobra, mamy dwóch parobków załatwionych jednym gościem. Nawet jeśli go teraz stracimy przez to, że padnie, to zawsze jest innego parobka mniej. Dobra, został nam jeszcze jeden, czyli jeszcze jednego konnego, konne, jedną lekką jazdę poświęcimy. Nie wiem, czy czasem nie, nie, nie zaatakowałem tego chłopa za blisko. Mógł też się pobawić po prostu w rozwalenie szkoły, ale nie jestem pewien, czy czasem ona nie zwabi. Tak, zwa, zwabia łuczników, jeśli rozwalam tą szkołę, więc po prostu wczytajmy sobie autozapis. Nie atakuj szkoły, nie atakuj szkoły. Dziękuję. I spróbujemy po prostu zabić tego ostatniego parobka, bo wiadomo... Mm, źle zrobiliśmy trochę. Dobra, teraz, teraz, teraz go... Dobra, jest. Ostatni zabity, czyli ta wioska jest już na, nasza, po prostu podbita. Nie ma tutaj żadnego więcej, ani jednego więcej parobka. Czyli po prostu możemy teraz sobie wyjść z tej szko- z szkoły, co ja mówię. Wyjść z tej wioski bezpiecznie tędy. Nie powinno nam się nic tutaj stać. Jeszcze tylko drugim składem sobie wyjdę. Moglibyśmy jeszcze rozwalić jakieś gospody i tak dalej, żeby już wszyscy ludzie w tej wiosce wymarli, ale oni w końcu i tak y, umrą, ponieważ nikt nie będzie miał, nie będzie kogo, komu donosić żarcia do mm, tam do szkoły. Dobra, jak teraz łączymy ich z powrotem i wracamy tutaj pod nasze, e, pod naszych ludzi. Teraz tak, dajemy jeść tym, dajemy tym. To jest bardzo ważne, żeby dać im jeść, ponieważ zaraz pójdziemy rozwalać kolejną wioskę i ona chwilę zajmie, więc lepiej mieć ich już teraz najedzonych, niż potem z tamtej wioski próbować się wrócić. W międzyczasie też budujemy tutaj jakieś budynki do kamienia i drewna oraz jedzenia. I tylko tyle. Tak naprawdę tutaj jeśli potem coś nam się stanie i zabraknie nam ludzi, po prostu wyślemy żołdaków z toporkami i oni sobie sami dadzą już radę. Najtrudniejszy moment w tej misji będzie za chwilę, kiedy tylko będziemy próbować się dostać do kolejnej wioski, ponieważ musimy teraz zniszczyć skład, jeden skład mieczników. Tylko tyle, że za każdym razem jak zaatakujemy ten skład mieczników, to atakują nas też inne jednostki wroga, więc tak naprawdę musimy poświęcić naprawdę dużą ilość naszych ludzi. Dajmy, dajmy jeszcze jeść tym. Niczym będziemy mogli wejść do kolejnej wioski. Prawdopodobnie stracę wszystkich kuszników, łuczników. Chociaż nie, kuszników by, przynajmniej kilku by się zdało zachować, ale no ciężko będzie to zrobić. Tak naprawdę będzie bardzo ciężko mi to zrobić. Nie wiem, czy mi się uda, znaczy już mi się kilka razy udało, tylko to jeszcze na nagraniu zawsze tak jest, że czasem coś mi się uda, a potem jak zaczynam nagrywać, to nagle u, dupa i koniec. Mm. E, I się nie da nagrać, no to nic. Zobaczymy, zobaczymy. Jak nie, jak się będzie mi ciężko nagrywało i ciężko będę miał dużo, będę miał dużo e, prób, jeśli chodzi właśnie o podbicie tej e, e, kolejnej wioski, to po prostu z, będę robił to do skutku i nagram po prostu ten jakby e, zwycięski moment, zwycięski zapis po prostu wam puszczę, a resztę wyedytuję w taki sposób, żeby po prostu, żebyście po prostu nie patrzyli na to, jak ja się trudzę czasem z niektórymi rzeczami. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze jednego tutaj na górze drwala. Pięciu drwali. Dlaczego tak dużo drwali chcę mieć? Ponieważ, jak już mówiłem, w razie czego będę używał e, e, żołdaków. Czyli po prostu będę potrzebował dużo drewna na topory i same topory. I wtedy się zobaczy. Dobra, teraz wam może pokażę, jak sytuacja wygląda tutaj, tylko niczym jak już tutaj doszedłem, to po prostu zapiszę sobie grę na T S K piętnaście. E, dobra, może podejdźmy sobie, k-, tych koni-, konice trzeba rozdzielić na tą i tą. E, może wam pokażę, jak tutaj wygląda cała ta... Mm, to, co musimy teraz zrobić. Tak naprawdę mamy coś takiego, że e, tu mamy ten skład mieczników, tu-, który musimy rozwalić na tyle, żebyśmy mogli przejść obok niego, czyli musimy go skrócić tam do, em, do chyba trzech, trzech osób z przodu? Do trzech osób z przodu, czyli musimy zabić praktycznie wszystkich. A z tej strony będą nas atakować i tak w ogóle jest niezbyt fajnie. Ja sobie podejdę jeszcze tutaj z, z tą konnicą i to, co ja spróbuję zrobić, e, tymi sobie może odejdę tutaj na bok. Kuszników chciałbym ocalić, ponieważ oni mi się bardzo przydadzą, e, do rozwalenia ostatniej wioski. A nie chciałbym po prostu potem budować od nowa ludzi. Dobra, to teraz, teraz co chcę zrobić, to wybawić, e, wy-, wybawić, wywabić, wywabić, e, ludzi wroga, używając moich łuczników jak najdalej, tak żeby ci poszli w górę, a wtedy ja konnicą wjadę sobie na tych, z nadzieją, że tamci wszyscy padną. Jak mi to wyjdzie, nie jestem jeszcze pewien. Zobaczymy. Kilka razy mi się udało, zobaczymy jak teraz. Może zapiszmy sobie jeszcze raz. Już mamy ustawione wojsko, to będzie, będzie kilka prób. Może jak się tak nie uda, to zrobimy jakiś, w jakiś inny sposób. Aha, dobra. Eee, to był chyba <laughs> najgorsza próba ever. Eee, chodźcie tutaj, stańcie tutaj, szczelcie i lećcie w górę. Teraz wy szczelcie
Twoi żołnierze są atakowani.
i lećcie w górę, a wy się bijcie tutaj, wy też wjeżdżajcie. Jak na razie idzie dobrze, tylko teraz, żeby jeszcze ci zostali pociągnięci. Dobra, ty, ci już wracają, ale o ile dobrze pójdzie, rozwalę naprawdę dużo mieczników. Jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze... Kurde, nie, jeszcze jeden nie padł, ale chyba będę mógł przejść już. Albo jeszcze jednego, więc tak naprawdę to jest e, sukces. Sukces jest. Zróbcie coś podobnego w tym stylu i na pewno wam się uda tutaj wszystko zrobić. Dobra, a ja sobie tych rozdzielę, może jeszcze sobie tych rozdzielę. Wyślę tam skład trzech ludzi. Trzech ludzi z nadzieją, że dadzą sobie radę zabić chociaż jednego, e, miecznika, bo tak naprawdę nam jeszcze jednego trzeba, bo teraz nie przyjdziemy jeszcze. Tak, nie przyjdziemy. Zabicie jednego. Nie zabili. Zaczekajcie, wczytam, może po prostu skupię swoje wojsko wokół je... A, jeszcze jeden zapis. zero dwa może będzie dobry. Tak, tak, będzie dobry. E, będzie dobry. Zobaczmy, czy tu mam już jakąś grupkę podzieloną. A, jeszcze raz podzielcie się, chodźcie. Wasza trójka. Wasza trójka musi zabić jednego gościa, jednego gościa i jest koniec. Hmm, gospoda w tym miejscu? Mało kiedy widziałem tą gospodę, ale chyba ona nic tam nie zrobi tak naprawdę. Dobra. E, rozdzielcie się jeszcze bardziej. Chodźcie tak, jeden tutaj, jeden tutaj, albo dwóch. I teraz tak, wy atakujecie Wszyscy atakujcie jednego. Zabijcie chociaż jednego. Kurde, nie padł. Dobra. Spróbujmy jeszcze jeden skład yy, dać tam. Jeśli ten skład yy, da radę, to nic straconego, jest dobrze, ponieważ ten skład, no, da sobie radę. Tam możemy przynajmniej trzy osoby weszły do środka. To będzie akurat. Dobra, atakować. Kurde. A jeszcze raz, załaduj. Tylko czy pierwszy zapis się przyda? Tak, tak, dobrze jest dobrze. Musicie atakować tego gościa. Jeszcze jeden skład wyślę, wysłać? A, wyślę jeszcze jeden skład. A, będzie to mnie troszeczkę bolało, ale mam swoich kuszników. Kuszników ocaliłem, więc nawet jeśli teraz dopiero rozwalę ich, to kusznicy sobie poradzą w środku. No kurde! To nic, to teraz muszę załadować grę. Zobaczmy na T S K piętnaście jak... Aha, to jest przed tym, to nie, to nie, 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 nie. Wracamy tutaj, tylko że tak może trzeci zapis. Mm, to jest, aha, to jest ta. Myślę, jakby to zrobić tak, żeby było dobrze. My jakby ich ustawił w ten sposób, że postawić ich tak. Albo nie, wiem, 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 wiem. Jak i tak wysyłam tutaj dwa składy, to tak naprawdę mogę ich wysłać dwa składy naraz. Co powinno być lepsze, tylko teraz tak, wy tutaj i wy jeszcze chodźcie. I teraz może dam radę, zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, ponieważ nad... O, teraz jeszcze tam pomocnicy chodzą, więc jest troszeczkę zamieszanie, więc...
Słucham. Z przyjemnością.
Jest, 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 pad jeden, pad jeden i patrzcie, co się teraz dzieje. Teraz robimy tak, dzielimy tych na trzech, rozwalimy, ustawiamy ich rządkiem, ustawiamy ich tutaj. I wchodzimy sobie normalnie do wioski. Wchodzimy do wioski, wchodzimy też tymi, tylko tam trzeba uważać, żeby czasem nie zaatakować od razu tutaj jakiegoś gościa blisko, ponieważ wtedy się wszyscy na nas rzucą. A o to właśnie chodzi, żeby się nie rzucili. Dobra, wchodzimy, tymi już możemy iść na dół. E, tak naprawdę musimy e, nie, nie atakować. Kurde, zaatakował. Wczytaj. Nie atakuj tego budowniczego, no spadaj <laughs> budowniczy, sam pod toporem podchodzi. Aj ci wrogowie, wrogowie. Oj, dobra, jesteśmy tutaj w dobrym miejscu. Teraz tak, kto jest głodny, ten budynek nie ma... Aha, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, e, pięć leśniczówek, tylko tu trzeba połączyć. Pięciu drwali, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zaraz będziemy budować też tartaki. Jeden, tu może być... Albo nie, tutaj, tutaj drugi. A trzeci gdzieś tutaj. I czwarty tam u góry.
Dobra, teraz wchodzimy resztą ludzi. Chodźmy, chodźmy na dół. Mógłbym też się cofnąć na chwilę zaraz i dać jeść, ale myślę, że już dam sobie radę tutaj nawet. Znaczy, to co chcę osiągnąć, to jeszcze rozwalić jedną przynajmniej wioskę i wejść do drugiej. Bardziej mi obchodzi, żeby do drugiej wejść kusznikami i tak naprawdę to im dam jeść. Ponieważ oni tam najwięcej zrobią w tej drugiej wiosce. Dobra, teraz zbudowałem cztery, cztery tych, cztery tartaki, czterech cieśli. I powoli nam się tutaj zaczyna a, coś tworzyć. Mniej się skupiam w tej misji na budowaniu, więcej właśnie na rozwalaniu. To jest dobry pomysł. Widzicie, już tutaj jednostki padają, już to miasto jest rozwalone. Teraz jak tylko to miasto padnie, to tak naprawdę całe tutaj to wojsko padnie, ci ludzie z wieżyczek też padną, więc to jest już e, wszystko, co byśmy chcieli. Tych parobków już nie będzie trzeba rozwalać, bo oni tak naprawdę gówno mogą tutaj nam zrobić. E, oni nie mają skąd wziąć jedzenia, ale czemu by nie, rozwalmy ich. Teraz idziemy w górę do kolejnej wioski, o ile pamiętam, tutaj wszystkie już są rozwalone. Teraz jest o tyle trudno, że musimy tutaj znaleźć... O, tu jest przejście, tyle że bokiem jest przejście kolejne. Um, tylko tak, tutaj jest wieżyczka i ja chcę narpie-, na, najpierw mieć kilku ludzi tam, e, znaczy naszych kuszników tam, niczym zacznę e, wchodzić swoimi parobkami, ponieważ kilku parobków, znaczy kilku toporników znowu umrze i musimy... A, nie chciałem, żeby kusznicy umarli, o tak. Tylko może w międzyczasie wybuduję coś do żarcia, bo tak naprawdę e, jak nie wybudujemy tego żarcia, to co z tego, że tam podbijemy, jak potem nie będziemy mieć kim dokończyć, jak nam cała nasza wioska umrze. Tak więc wybudujmy sobie tutaj to jedzenie. No, będzie tyle, chyba starczy. Jeszcze mogę z przodu, bo tutaj z przodu i tak nic nie będę innego budował. I niech się buduje, zbudujemy tych trzech chłopów. Raz, dwa, trzy i czterech młynarzy, jak zawsze. Czterech będzie dobrze. Zaraz jeszcze wino wybuduję, ale to potem. Teraz sobie może przejdę naszymi kusznikami, tylko trzeba ich, mówię wam, e, trójkami najlepiej puszczać, takim rządkiem ustawiać ich w tą stronę. Aj, kurde! To jest błąd z mojej strony. E, no, bo już myślałem, że nie mam zapisów. E, pamiętajcie, że jeśli ustawicie ich tak, to oni zaczną strzelać, więc musicie szybko od razu klikać w drugą stronę, albo nawet ich tutaj nie ustawiać, tylko dopiero przechodzić i nie, nie pozwólcie im sobie tutaj stanąć, dopiero mogą stanąć, jak przejdą sobie tędy, przejdą, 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 przejdą i podejdą tutaj. Tak samo drugi skład, e, pamiętajcie o tym. Oni tu powinni gęsiego pójść, więc nawet ich tutaj z przodu nie trzeba było ustawiać, to był mój błąd.
No ale nic, jak widzicie, oni tutaj chcieli budować prawdopodobnie skarbiec, szkołę, cokolwiek, nie wiem. Ale no brakuje im materiałów, nie mają co zrobić. Deski może by mieli, ale kamienia by, by im brakło. Tak więc po prostu mm, fail z ich strony. Nie mają jak zrobić, ja wszystko tu fajnie ogarnąłem. Dobra, to się dalej robi. Ile mam jeszcze złota? Trzeba pamiętać o złocie. Mam dużo złota, więc nie ma problemu. Dobra, teraz tak. Musimy wejść tam do środka. Stracimy, stracimy kilku parobków, jak widzicie. I ani jednego kusznika, co jest dla mnie zwycięstwem. Nie straciłem ani jednego kusznika, więc się cieszę. Kilku parobków. Cofać. Bo niepotrzebnie przypadkiem straciłem jednego topornika. Tak naprawdę by starczyło mi tu kilku, chociaż nawet jeden, ale wolę mieć więcej, po prostu będzie szybciej. Rozwalamy kolejną wioskę, która jest naprawdę mała, ale broni tego przejścia. Jak widzicie, tych wieżyczek i tak dalej. A naszymi kusznikami robimy takie coś, że ustawiamy ich w ten sposób. Ustawiamy ich tu po, po samej ścianie. Musicie pamiętać, żeby byli po samej ścianie. I po prostu lecimy w górę, nie zatrzy- po ścianie, mówię wam. I pamiętajcie, żeby się nie zatrzymywali chociaż na chwilę, ponieważ tutaj są habalardziści. I czym szybciej przejdziecie nim, tym, e, tymi naszymi ludźmi, tym lepiej, ponieważ e, chodzi o to, że, że tych halabardzistów będzie tu przybywało. I oni w końcu zablokują prawdopodobnie to przejście. Możemy sobie tu już zacząć strzelać w ludzi, tam się nic nam nie stanie. I tutaj pamiętajcie jeszcze, jak gospodę rozwaliliśmy, to żeby rozwalić skarbiec, albo może odwrotnie, rozwalić skarbiec, a dopiero potem gospodę, bo gospoda nie jest taka ważna. Jedzenia w końcu braknie, jak nie będzie z czego donosić. Um, dobra, tu się zaczyna nam coś dziać, więc może wybudujmy sobie młyny dwa. I od razu pójdźmy w górę tutaj dróżki, wybudujmy sobie trzy kopalnie złota, ponieważ złota nam będzie bardzo dużo potrzeba. Bo tak jak mówiłem, chcę w razie czego potem zergować, czyli wybudować ile się da żołdaków i atakować, atakować, i kolejna grupa żołdaków i znów atakować. E, kąt, pod sam koniec wroga. Sprawdźmy może, która jest godzina, bo ja mam tak... A, starczy mi czasu na to chyba wszystko. Dobra, trzech górników, czterech na razie wybuduję. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jakieś dwóch do... Jeszcze, jeszcze dwóch tutaj. I dwóch hutników sobie już zbuduję. I tak niczym tam sobie na razie strzelają, więc chwilę minie jeszcze czasu. Dobra. E, ci już padli, więc możemy teraz znowu teraz tych ustawić w taki sposób, jak wcześniej mówiłem. Moglibyśmy nimi się też cofnąć teraz i pójść zjeść coś, ale w razie czego tutaj myślę, że żołdakami wejdziemy. I jakoś to będzie. Dobra, teraz tak. E, ich możemy ustawić... A, tak naprawdę to wszystko jedno. Tu, teraz powiem tak, z tą wioską już teraz mam troszeczkę trudniej, żeby ją rozwalić. Ale o ile pamiętam, może tak, zapiszmy sobie. Tylko tak, może nie. Cofnijcie się. Cofnijcie się, cofnijcie się, kusznicy. Bo ja nie wiem, czy ktoś mi tu zaraz nie przyjdzie.
A, nie widać, więc może za zapiszmy sobie, ale na T S K piętnaście, nie wiem, kropka dwa, nie, kropka dwa nie da się kropka dwa, kro-, da się kropka dwa, kropka dwa i spróbujmy za-, za-, zacząć nawalać w tamten skarbiec, czy nam ktoś przyjdzie. Jakby topornicy nam podeszli, to by nam ktoś przyszedł. A nie wiem, czy ten kusznik nie za blisko będzie. Tak, on był za blisko, czyli załaduj grę. T S K piętnaście jeden kropka dwa, robimy tak, dzielimy ich, ustawiamy trzech tutaj, nawalać skarbiec, ustawiamy trzech tutaj, nawalać skarbiec. Mm, tymi możemy pójść teraz tutaj w bok, tylko pamiętać, żeby n-, jakoś obejść bokiem tak, żebyśmy nie zaatakowali nikogo, ponieważ tu jest kolejny skarbiec, kolejna, kolejni ludzie do rozwalenia. Nie pamiętam, czy mogę tutaj atakować tych parobków, ale spróbujmy. Poza-, pozabijajmy kilka por-, parobków, może wyjdzie to nam na dobre, nikt nam na razie nie podchodzi, więc atakujmy ten skarbiec, powinno być ok. Ci atakują ten skarbiec, jest dobrze. Mm, jedynym minusem jest to, że oprócz tego skarbca, tego skarbca, tej szkoły jest jeszcze jedna szkoła tutaj, więc tak naprawdę dopóki nie rozwalimy tej szkoły tutaj, jesteśmy w dupie. Chociaż czekajcie, jedna gospoda, druga gospoda. Możliwe, że jak rozwalimy te gospody, to też nam to wszystko wyjdzie, ale mniejsza o to, zobaczymy zaraz. Na razie widzę, że kończą mi budować tutaj już niektóre rzeczy, więc budu-, wybudujmy sobie dwie mennice, ponieważ złota będzie nam bardzo, bardzo dużo potrzeba. Wybudujmy też... E, aha, młyn, e, piekarnię musimy zbudować, bo mamy młyny, mamy zboże, nie mamy piekarni. Hmm. Mogą być tutaj. A tak na, pewnie już powoli się nam jedzenie... O, już się kończy jedzenie, więc e, może tak zróbmy. Na razie nie budujcie tego. Zbudujcie mi to, a dopiero tam się zajmiemy potem. E, jak wiadomo, kusznicy bardzo długo będą, ben-, będą rozwalać ten mm, skarbiec. Jest dobrze, że ich nakarmiłem. Ci prawdopodobnie niedługo zaczną być głodni, więc trzeba będzie nad tym uważać. Możemy porozwalać tych parobków. Zawsze to może kilku potem padnie. Znaczy kilku będzie chciało dokupić, e, cokolwiek. Znaczy donieść złota czy coś. I rozwalajmy sobie ich. Nie, nie się tutaj nic nam nie staje, nie, nie dzieje się nam jak z tego co widzę. Zawsze mniej parobków to lepiej. Dobra, tylko teraz tak, czy tu jeszcze jest coś, co ja mogę rozwalić? Gospoda. Tylko że tej gospody na pewno nie tknę. Tak. Już tutaj jak kogokolwiek rozwalę. Aha, to może tak, załaduj zapis drugi, bo tu już pewnie do nas przyjdą. A, zróbmy tak. Hmm. Chodźmy tu w dół na razie. Tutaj powinny być pewnie jakieś jednostki wroga gdzieś tutaj. Co nimi, co tymi ludźmi możemy jeszcze zrobić?
Możemy pomóc im szybciej rozwalić to. Możemy spróbować rozwalić tutaj gospodę. Spróbujmy rozwalić tą gospodę. Chodźmy w górę. Na, wiadomo, że tamci halabardziści się na nas rzucą. Tyle, że my w tym czasie może... Znaczy damy sobie może tymi czterema topornikami radę z tamtymi um, halabardzistami. Chodźcie, chodźcie tu w bok, chodźcie w bok, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Lecimy górą, pozabijajcie sobie tutaj ludzi jak chcecie. Chodźcie w tą stronę, tutaj, tu możecie zabijać ludzi. Jest trzech już, kurde. Dobra, walka, jest walka. Wygraliśmy, to teraz rozwalamy tą gospodę. Powinni dać radę, oni są już głodni, ale oni już padną tutaj niestety. Tego już nie cofniemy, dobra. Um, już i tak pewnie byśmy nie zdążyli wrócić do naszego zamku. Jeszcze jedno, jeśli chodzi o e, węgiel. I w tym momencie możemy już zacząć budować sobie wojsko. Tylko gdzie by tu wybudować naszą warownię? Tutaj niech będą koszary. I co będę budował? Będę budował tylko, tak jak mówiłem, tych małych parobków, żołdaków i nimi po prostu będę sobie wchodził tam do tego miasta, taką, takim zergiem. A tutaj raz, dwa, trzy, więcej drewna, raczej więcej tego, cztery, pięć i sześć, dobra. Jak mówiłem, to będzie taki wielki zerg. Ja im w ogóle, pewnie się spytacie, jak ja ich wyżywię wszystkich. Nie wyżywię, ja zbuduję i wpuszczę, no, żeby się napierniczali. I to mnie tylko tyle obchodzi. Dobra, rozwalcie mi tą szkołę, powinniście dać radę. Ci rozwalili tutaj tą gospodę, więc teraz wyjdźmy może trochę głębiej do wioski, załatwmy kilku parobków dalej. Rozwalmy tą szkołę, to zostanie tylko jedna. Zostanie nam tu jeszcze jedna gospoda. I ciekawe mi, ciekawi mnie to, czy to jest jedyna... A nie, to jest jeszcze tutaj gospoda, kurde. Aha, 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 aha. I co, mają jeszcze szkoły i budowniczych, więc w razie czego wybuduję sobie kolejną gospodę. Tylko czy ja im rozwaliłem wszystkie skarbce? Ja im rozwaliłem wszystkie skarbce. Czyli jednym słowem, jeśli, jeśli, jeśli im rozwaliłem wszystkie skarbce, tylko nie wiadomo co tu jest. Może zrobimy misję kamikadze i tych toporników, którzy i tak zaraz umrą, wyślę w tamte rejony na przeszpiegi. Dobra, chodźcie tędy, tędy przejdziesz, tędy przejdziesz, tędy przejdziesz, tędy przejdziesz. Idź tu w dół, idź tu w dół, odkryj jak najwięcej. Dobra, już troszeczkę więcej odkryłeś, teraz kolejny.
Twoje oddziały są atakowane.
A ty to, to dupa jesteś, a nie. Chociaż czekaj, może daleko dojdzie. Da, jeszcze kawałek. Dobra, wy chodź, chodźcie po murze. No zostaw, nie nawalaj ich. Dobrze, wiem, waleczny jesteś, ale ja chcę zobaczyć, czy cokolwiek tutaj jest. Jest szkoła. Nie widzę skarbca. I ostatni topornik mi już padł. No nic. Mniejsza o to. Jest dobrze, zaraz sobie tam żołdaku będziemy wysyłać. Tylko niech mi to wszystko wybudują jeszcze. Eee, wina. Ja nie mam wina. Wino mi się kończy. Ja muszę wino wybudować. Właśnie, właśnie. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
A i to będzie już... Tak mam dużo dróg i w ogóle, to niech sobie zbudują tutaj taką e, dużą drogę. I jeszcze jednego. Trzech sobie zbuduję, będzie dobrze. No, tyk, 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 tyk. Desek mam dużo na pewno. Dobra, zbudować. To ile mam desek? Mam dwieście dziewiętnaście desek. Tak naprawdę to jest o, wielka, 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 wielka liczba. Dobra, trzeba mi tak, trzech chłopów. To jest już koniec tego filmu. Jeżeli Ci się spodobał, polub ten film i zostaw komentarz. A jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie.